Spotykamy się dzisiaj w Arche Hotelu Puławska Residence w Warszawie, aby wspólnie zadbać o zdrowie wszystkich kobiet. Z racji tego, że mamy różowy październik, miesiąc badania się w kierunku zapobiegania rakowi piersi, także dzisiaj tutaj jesteśmy po to, żeby uświadamiać to, jak ważna jest profilaktyka, aby zapobiec właśnie tej ciężkiej chorobie.
Badajmy się regularnie, co najmniej raz w roku. Dążmy do tego, by profilaktyka była przyjemną rutyną, a nie przykrym obowiązkiem. W przypadku, gdy coś nas zaniepokoi, zawsze lepiej dziesięć razy sprawdzić, niż raz, a za późno.
Jeśli chodzi o samobadanie piersi, jak najbardziej powinniśmy to robić co miesiąc. Wówczas poznamy swoje piersi. Zarówno powinny robić to kobiety, jak i mężczyźni. Bardzo ważne jest przyjście do stoiska, kiedy są jakieś amazonki i zobaczenie, jak wyglądają fantomy i jak wyglądają guzy rakowe, bo wówczas możemy odróżnić w swoich piersiach to, co nam się wydaje, że jest guzkiem, a nie jest. Dlatego jest tak konieczna nauka tego samobadania.
Jestem jedną z tych osób, które dowiedziała się, że jest chora na chorobę nowotworową. I dzisiaj z tego miejsca chciałabym przekazać wszystkim osobom, które spotykać się będą z bliskimi chorymi na choroby nowotworowe lub gdzieś w środowisku pracy. Nie łudźcie się, że wiecie, co jest ważne dla takiej osoby, jak możecie okazać wsparcie. Najważniejsze to, abyście zapytali taką osobę, czego ona potrzebuje. Być może będą to prozaiczne rzeczy. Dlatego nie stygmatyzujmy osób chorych na choroby nowotworowe, ale okażmy to, czego oni naprawdę potrzebują, a to, czego potrzebują, powiedzą nam sami.
Cieszę się, że mogę wspierać takie wydarzenia. Pamiętajcie, że profilaktyka jest ważna w każdym wieku. Im wcześniej wykryjemy chorobę, tym większa jest szansa na jej wyleczenie.
Październik to miesiąc profilaktyki raka piersi, dlatego jako Stowarzyszenie Arche zaprosiliśmy pracownice grupy Arche na bezpłatne badania U S G. Panie będą mogły wykonać to badanie do końca grudnia na terenie całej Polski, ale nasza główna akcja odbyła się osiemnastego października w klinice Aurea Med w Warszawie. Zachęcamy do badań wszystkich naszych pracowników nie tylko pod kątem raka piersi. To tylko jedna z chorób, której możemy uniknąć dzięki regularnym badaniom.